Hyundai Veloster jest na rynku już od dwóch lat, ale nadal jestem pod wielkim wrażeniem tego, że ktoś wyczekał na odpowiedni moment, kiedy osoba odpowiedzialna za finanse wyszła z bardzo ważnego spotkania i wtedy zaprezentował projekt samochodu, który z jednej strony wygląda jak coupé, ale z drugiej strony wygląda jak zwykły hatchback. Kiedy księgowy wrócił z toalety, było już za późno, projekt został klepnięty i Veloster wszedł do produkcji. Zwróćcie uwagę na podwójny wydech i napis turbo. To nie wiejski tuning. Ten samochód ma całe sto osiemdziesiąt sześć koni mechanicznych i nie zawaha się ich użyć. Za to z przodu spoiler jest na tyle wysoko, żeby nie zawadzać o każdy krawężnik. Ale to znaczy, że większość bajerów jest tylko na pokaz. Bagażnik ma pojemność trzysta dwadzieścia litrów. W dzisiejszych czasach to na granicy segmentów B i C. Za to jest o regularnych kształtach i te trzysta dwadzieścia litrów to mniej więcej tyle, ile oferuje Peugeot R C Z. Natomiast w przeciwieństwie do tego samochodu, w Peugeot R C Z zamiast tylnych siedzeń mamy dwa miejsca na siatki z zakupami. Nie podoba mi się to coś, co udaje podłogę bagażnika i nie jestem fanem tego wysokiego progu, bo trudno jest tu włożyć jakieś cięższe przedmioty. Z tyłu hmm, zdaję sobie sprawę z tego, że nie mam figury Brada Pitta, ale zajęcie miejsca na tylnej kanapie wymaga sporo wysiłku. Au, o. Za to, kiedy przeciśniemy się już na drugie miejsce, to okazuje się, że jest sporo miejsca na nogi, gorzej z miejscem nad głową. A, i pamiętajcie, że to samochód czteromiejscowy, po środku są dwa uchwyty na napoje. A teraz muszę się stąd wyczołgać. Jojks. Z przodu przyzwoita jakość wykończenia i praktyczność w wydaniu Hyundai'a. Półka, schowek, dwa uchwyty na napoje po środku, miejsce na butelki w drzwiach. Zrezygnowałbym tylko z napisów turbo na oparciach foteli. To akurat pachnie tuningiem a la cytryn i gumiak. Pozycja za kierownicą jest świetna. Kokpit zdaje się otulać kierowcę, wszystko jest w zasięgu ręki. Bardzo podoba mi się wykończenie dźwigni zmiany biegów, a sama zmiana biegów jest przyjemnie mechaniczna, krótka i z wyczuciem.
Kiedy Veloster zadebiutował jakieś dwa lata temu, jeździłem wersją z silnikiem stuczterdziestokonnym wolno ssącym i szczerze mówiąc nie byłem nim zachwycony. Silnik można było kręcić aż do odcięcia i niewiele się działo. Dodanie turbo wiele zmieniło. Teraz przyspieszenie czuć już od niskich obrotów. Oczywiście można silnik kręcić wyżej, ale nie ma takiej potrzeby. Producent obiecuje zużycie paliwa na poziomie około siedmiu litrów na sto kilometrów w cyklu mieszanym. Mnie udało się osiągnąć około dziewięciu litrów. Układ kierowniczy daje nam sporo informacji o tym, co dzieje się z kołami. Daje nam też informację o tym, że zawieszenie Velostera nie zostało stworzone do wykonywania gwałtownych manewrów. Jest też problem z tłumieniem na nierównościach i to nie jest problem konkretnie Velostera i tego, że ma on osiemnastocalowe obręcze i niskoprofilowe opony, chociaż to na pewno nie pomagają. Z Hyundaiami w ogóle zauważyłem taki problem, że przy pokonywaniu większych nierówności z zawieszenia dobywają się dźwięki takie, jakbyśmy mieli za chwilę coś zgubić i niestety w tym samochodzie jest tak samo.
Jak nie trudno się domyśleć, widoczność wstecz też nie jest najlepsza, ale decydując się na taki samochód, można się z tym pogodzić. Natomiast z innych modeli Hyundai'a przeniesiono oślepiający wyświetlacz, który w nocy trzeba wyłączać. A żeby sprawdzić temperaturę na zewnątrz, trzeba nacisnąć przycisk. Nie najlepszy pomysł.
Hyundai oferuje Velostera w wielu ciekawych kolorach. Na pewno odradzam ten matowy lakier, z którym jest sześciostronicowa instrukcja mycia. Bardzo doceniam fakt, że Hyundai zdecydował się wyprodukować samochód taki jak Veloster. Natomiast zastanawiam się, czy te tylne drzwi są aż tak wielkim atutem. Na pewno samochód dzięki nim wyróżnia się z tłumu. Ale, i tu będzie bolesna konkluzja, ten samochód nie jest wart stu dziesięciu tysięcy złotych. To już poziom cenowy Golfa G T I i Megane R S. Dzięki, że wytrzymałeś ze mną tak długo. Jeśli chciałbyś zobaczyć więcej moich testów, kliknij tu.